Ja my przyjechaliśmy, kurde, że tak powiem. Patrzeć, do Chęcina, tak?
A zupy to ma tam na dnie, ty widziałeś? Jak się przechylił, to ma tylko w narożniku.
Myślisz, że tak łatwo ze Skody jest ściągnąć wężykiem?
<laughs>
A to mogę ci sobie zabiorę?
Wrzuć, wrzuć.
Ty, a ląduje w pionie, czy musi biec?
O, czy ja wiem?
Co?
Na wykładzie tego nie było?
Nie.
<laughs> Lądowania nie było na wykładzie?
Mam nagrany ten. A nie, tam nie było, tylko starcie było.
Aha.
No chyba tego nie zrobił, tylko na jedną nóżkę.
Ej, zobacz, ile ma tej zupy tam, widziałeś? <laughs>
Kręcę go tak.
To nie dokończyłem. Kolega, który przyjechał z właścicielem, z Keranem, jakiegoś takiego lekko sportowego Volkswagena.
Mhm.
Jet, nie, czekaj, nie Jetta.
Sirocco.
Scirocco. Przyjechał, wiesz, dawać po garach. Nie wiem, ile miał prędkości, ile miał obrotów, w każdym razie w pewnym momencie szyba zrobiła mu się czarna. Potem zbierał resztę, kurde, na końcu wypadł spod spodu.